Witamy, kochani, bardzo gorąco w kolejnym odcinku.
Cześć.
V I P Jacht Solina.
Jejku, jaki w ciebie wstąpił teraz duch.
Czemu tu?
Jakiś taki, no nie potrafię nawet określić. Co to się stało?
Mówisz o mojej energii?
No.
Przypieka mi słońce w plecy, jest upalnie dzisiaj.
Mhm.
Czuję się cała mokra. A trwają przygotowania do długiego weekendu.
No i przygotowania rozpoczęły się wczoraj taką trochę niesamowitą sytuacją.
Czyli na grubo.
Jaką? No i jak?
Wczoraj?
Wczoraj, tak. Nie pamiętasz?
Nie.
A tutaj to co to mamy? No patrzcie. Kulawy kapitan. Opowiedz wszystkim, co się stało.
Niedźwiedź mnie gonił. Ja go uciekałam. To odwróciłam się, machnęłam mu nogą. I pękła mi kość. <laughs>
No i serio, Agata ma pękniętą kość.
Tak, w śródstopiu.
No.
Ale cały czas jestem na miejscu, więc yy, obecność moja tutaj nie byłaby niemożliwa. Dlatego nawet z taką nogą dajemy radę.
No, pan powiedział, że dziesięć dni i ma być ok. Z niedźwiedziem to oczywiście żarty. Agata wchodziła, jak to Agata, na prędkości na łódkę, przywaliła nogą i kość pękła. No.
No tak to jest. Kto się śpieszy, to się diabeł cieszy.
To się diabeł cieszy, tak. A my teraz jeszcze pokażemy Państwu tutaj, co mamy. Tylko momencik, bo muszę umowę odwrócić, yy, bo tu mamy dane. O, zobaczcie.
Zakupy
Nasze zakupy na długi weekend. Cała torba, dwa chleby, jedzenia, wszystkiego zapasów. Kawę nawet Agat- Agacie kupiłem taką elegancką. Yy, a wiesz, gdzie ją kupiłem?
w Rossmannie pewnie.
Nie. W Empiku.
O!
W Empiku. Mamy jajka na nasze jajecznice. Yy, tutaj jeszcze muszę Wam pokazać prezenty. Zobaczcie. Yy, z tego, z Ameryki, <clears throat> które przywiozła Ania, bo była tam yy, razem w Ameryce. W, gdzie teraz byli?
Maja.
W Miami. Razem z Agaty tatem. Tu zobaczcie.
To tak? Prezent.
Tak. Agaty tata przywiózł prezenty. Także za chwilę będę mierzył. No a te to jedna paczka tylko była, tak?
Tak.
Hmm. No to dobra. Także zobaczcie, co się tutaj dzieje. Będziemy się rozpakowywać. Łodzie nasze pływają, jak tam zobaczycie, nie widać.
No, ale po prostu pogoda jest nieziemska. Wymarzyliśmy sobie, żeby tylko tak to trwało do, do samego końca długiego weekendu, to będzie super. Bo już były obawy, że będzie deszczowo i brzydko.
Hmm.
Tak wskazywały pogody długoterminowe.
No ale my już wiemy, że jak dwa dni, trzy dni wcześniej pokazuje, że jest ok, to znaczy, że jest ok. No i dzisiaj jest idealnie. Oby tylko tak dalej.
Dzisiaj jest kolejny dzień i kolejne emocje. Jak widzicie, Agata się wystroiła na elegancko. Popatrzcie, jaki tu ma komplecik super. A dlaczego tak jest?
Bo nagrywamy nową y, reklamę na V I P Yacht.
No właśnie.
Będę właśnie też używać naszego żelazka, które mamy normalnie dla gości. A dzisiaj nam się przyda do prasowania obrusu.
Tak jest, bo mamy obrus, który kupiliśmy po drodze, bo zapomnieliśmy z domu. No i trzeba go wyprasować, bo jest pomięty. A tu jest nasz główny operator kamery Mirek, który nam nagrywa wszystkie ujęcia i zobaczycie, będzie po prostu taki sztos, że szok, nie?
Jak zawsze pełen profesjonalizm.
Tak, bo z Mirkiem pracujemy już kolejny raz i zawsze jest naprawdę mega zawodowo. Prasu, prasu. Chciałem wam pokazać, co dzisiaj mamy na kolację. Zobaczcie. Wypasiony burgerek i chyba fryteczki nawet tutaj mamy. A jak? Patrzcie, pyszności. To jeszcze wam pokażę po całym dniu roboty. Proziak burger zamówiliśmy sobie. Myślę, że będzie bardzo pyszny. Jesteśmy sobie teraz, godzina będzie około dwudziestej pierwszej dwadzieścia w miejscowości Lesko w restauracji Kurna Chata. Także jeśli będziecie wracać od nas, wstąpcie, bo jemy tu już któryś raz i zawsze jest bardzo miła obsługa i jest naprawdę bardzo pysznie. Także po całym dniu pracy będziemy zajadać kolację. Łowca okazji znalazł, patrzcie, takie coś. Jak wiecie, mamy pościele i ręczniki dla gości. No i Agata wyszukała, <laughs> że to się opłaca. Także jesteśmy po robocie. Jest wieczór gdzieś koło dwudziestej drugiej teraz około. No i słuchajcie, kupujemy. Już tutaj Agata nabrała <laughs> zestawy.
Oczywiście, inaczej być nie mogło. Trzeba korzystać.
Dzisiaj niestety pogoda barowa. Także tak troszkę leniuchujemy, ale zaraz zabieramy się do pracy. Agata robi nam tutaj kaweczkę.
Kawę, oczywiście.
Kawa musi być. I mamy pyszne jedzonko.
Sznycelki z fasolką, ziemniaczkami. Sznycelki Agata przypiekła w naszym nowym urządzeniu, czyli we frytkownicy beztłuszczowej. Sznycelki mamy z domu, od mamy, ziemniaczki też, fasolka też
Fasolkę no robiłam na ciepło tutaj.
na ciepło. Także śmigamy sobie i za chwilę będziemy robić prace biurowe, prawda?
Tak.
Mamy gości na pobyt, no niestety pogoda dzisiaj nie.
Ale myślę, że będzie ładny zachód słońca, bo zwykle tak jest, że jak w ciągu dnia pada, to później się przejaśnia i będzie pięknie.
Mhm. <laughs> Mam fryzurę na cebulę, a ja też mam nową fryzurę, bo właśnie wyszedłem od fryzjera, jest gdzieś prawie dwudziesta pierwsza. No i czasem ktoś się pyta, ale jak? O dwudziestej pierwszej od fryzjera? No bo ja mam prywatną panią fryzjerkę, u której strzyga się już, ło, gdzieś tak myślę, że z osiemnaście lat. No, dlatego to tak właśnie godziny przyjęcia są nietypowe. A my teraz nie jesteśmy absolutnie w Meksyku ani w Hiszpanii, bo może was zmylić to, co znajduje się za nami. Jesteśmy w fajnej restauracji w Sanoku Xavito po całym dniu, bo dzisiaj był naprawdę mega Saigon. Wszystkie łódki pływały, także po prostu totalny kosmos, bardzo gorąco, wracają upały. No i zamówiliśmy sobie kolację. A co to jest, to już wam pokazujemy. Taki smakowity kąsek. Jedna dla Agaty.
No, no, no.
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję.
Jeden kawałek.
Wcinamy to razem, no bo jutro startujemy znowu o siódmej rano, tak?
Tak.
Od siódmej, nawet szósta trzydzieści gdzieś. No.
No, już budzik nastawiony.
Także korzystamy, bo już wakacje, no już prawie, prawie, prawie końcówka.
Pełną parą.
Także działamy, działamy, no bo zaraz będzie wrzesień, a potem łódki trzeba będzie zabierać z wody. Tak to szybko minęło w tym roku, nie?
Tak. No, ale wrzesień też bywa piękny i nie narzekamy na brak klientów.
No i zapraszamy we wrześniu też do nas, też jest super.
Tak, bardzo.
I kolorowo bardzo.
Pięknie.
V I P Jacht Solina.